Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gas. Leśne spacery. Chodząc po lesie mamy możliwość korzystania z darów natury, czyli z tego, co Stwórca dał nam tu na ziemi. Przemierzając leśne ścieżki mamy możliwość dotlenienia naszego organizmu. Wchodząc do lasu powinniśmy pamiętać o głębokim oddychaniu i maksymalnym wydychaniu powietrza z naszego organizmu. Oddychanie powinno być głębokie i ma za zadanie oczyszczenie naszego ciała z toksyn i innych nagromadzonych zanieczyszczeń, jakie jesteśmy w stanie nagromadzić poprzez oddychanie. W lesie jest dużo owoców, które nie są skażone opryskami chemicznymi. Będąc na spacerze, możemy pojeść sobie leśnych owoców, jagód, malin, poziomek, jeżyn, borówki czerwonej, żurawiny. W ten sposób dostarczamy do naszego organizmu potrzebne witaminy i mikroelementy, które są bardzo łatwo przyswajane przez nasz organizm w połączeniu z czystym powietrzem leśnym. Mamy same korzyści z takiej wędrówki po lasach. Chodząc po lesie przez cały rok, możemy nauczyć się obserwować zwierzęta, ptactwo i też korzystać z uroków leśnych roślin, których jest wiele gatunków. Od wczesnej wiosny można zaobserwować, jak przyroda budzi się do życia. Rozkwitają różne rośliny. Latem możemy korzystać już z owoców leśnych, a jesienią widać, jak wszystko przygotowuje się do snu zimowego. Dostaliśmy od Stwórcy możliwość zaobserwowania pełnej harmonii i piękna, jak została stworzona przyroda. Spacerując, rozwijamy sobie nasze mięśnie i stawy, które swobodnie, bez nadmiernego obciążenia pracują podczas marszu. Czytając Słowo Pana wśród przyrody, mamy możliwość najściślejszego kontaktu ze Stwórcą. Możemy swobodnie słuchać muzyki natury, odbierając obrazy i teksty, jakie do nas docierają z poziomu duchowo-istotnego.
Powinniśmy z tych darów korzystać, aby utrzymywać ziemskie ciało w dobrej kondycji fizycznej i rozwijać się duchowo. Wydarzenia, które dzieją się na całej kuli ziemskiej, pokazują nam, że nic nie jest ważne, tylko nasz rozwój duchowy. Każdego dnia powinniśmy dziękować Panu naszemu za to wszystko, co otrzymujemy, żyjąc zgodnie z prawami Stwórcy i rozwijając się duchowo. To najlepsza modlitwa dziękczynna do Stwórcy.